Dzisiejszy mecz, no pierwszy, chyba pierwszy tak nerwowy dla nas w tym sezonie. Pierwszy przegrany set. Bardzo ciężko nam się grało tutaj. No, Biebrza dzisiaj się postawiła. Bardzo się cieszę z tego. Widać, że jeszcze no, nie do końca wszystko, wszystko jest jakby poukładane u nas w zespole, ale, ale w dobrym kierunku wszystko idzie. No, miejmy nadzieję, że, że dalej będzie tylko lepiej. Bardzo fajnie dzisiaj zagrali, bardzo dobrze w przyjęciu. W poprzednim, w pierwszym meczu naszym szwankowało u nich przyjęcie. Ten element bardzo dobrze funkcjonował u nich, więc no, uważam, że fajny mecz był dzisiaj. Fajny, fajny, naprawdę fajny.
Mecz na pewno mógł się podobać kibicom, tak? Szczególnie dlatego, że grały zespoły lider i wicelider tabeli, więc poziom sportowy na pewno był fajny, mógł się podobać kibicom, bo wiele było fajnych wymian. No niestety przegraliśmy trzy jeden. Pierwszy set udało nam się wygrać, dwa pozostałe z tego też tytułu, że goście grali rezerwowym rozgrywającym, który jest troszeczkę słabszy niż ich pierwszy rozgrywający, dlatego też wygraliśmy tego seta. Tak mi się wydaje, bo potem jednak jego zagrywka też zadecydowała o tym, że ten przeciwnik był mocniejszy. Głównie właśnie też znowu zagrywka w tym zespole to bardzo ważny element. Dlatego czasami po prostu sobie nie radzimy w tym elemencie, jeśli chodzi o przyjęcie. Zadowolony jestem ogólnie z, z naszej gry, z gry naszego zespołu, bo jednak to bardzo trudny rywal, który bardzo chce awansować też do drugiej ligi. Z doświadczonymi zawodnikami przede wszystkim mają, jest wiele osób po prostu w tym zespole, którzy grali nie tylko w drugiej, ale i w pierwszej lidze. Dlatego pokazaliśmy się przynajmniej trochę lepiej niż w pierwszym meczu, kiedy przegraliśmy trzy zero.